No, robię teraz drugi filmik. Tamten to był dla tych, którzy kochają czworonogi, a szczególnie mają koty, więc to jest bardziej interesujące dla tych osób. Natomiast chcę powiedzieć kilka słów na temat nowych moich dwóch wizji. Szczególnie ta jedna jest ważniejsza, więc od niej zacznę. A mianowicie byłam w Polsce, w mojej wizji oczywiście. I tak jakby to było Podlasie, nawet może mój rodzinny Zambrów w Łomżyńskiem. To było po prawej stronie. I tak jak była na tej ulicy, która idzie do szpitala. Tam jest taka ulica. Natomiast po lewej stronie, tam gdzie normalnie stoi Miejski Ośrodek Kultury, stał wielki biały budynek, który zapytałam, co to za budynek i usłyszałam, że nie wykończony jeszcze budynek mieszkalny, ale to wyglądało jak na wielkie garaże, betonowe, porządne i tłumy ludzi w kolejce. Kolejka, która absolutnie się nie kończyła, zakręcała. Co było charakterystyczne, to to, że w kolejce stali ludzie grupami, ale to wszystko połączone w jeden ciąg. Czyli nie kolejka, jak sobie wyobrażamy, kolejka um, na przykład do kasy, jedna za drugą osobą stoi, tylko całymi grupami. W rzędzie było z pięć, sześć osób i za nimi następne i następne. I ja się pytam, kim są ci ludzie? I słyszę odpowiedź, to są Ukraińcy. Dwie rzeczy, co było mi pokazane. Stoją bardzo spokojnie. Nikt się nie wychyla. Nikt nawet nie mówi. Nikt nie przyspiesza. Nie ma chaosu, nie ma bałaganu, tylko jest kompletna cisza, spokój i idą gdzie się da, bo patrzyłam, gdzie idą, jak na przykład do tego budynku. I słyszę, że cokolwiek nie jest zagospodarowane, wykończone, dokończona budowa, tam się ich wprowadza. Druga charakterystyczna rzecz, która rzuciła mi się w oczy, to jak oni byli ubrani. Wyglądało to na wiosnę lub lato.
Dlatego, że byli nie w kurtkach, nie w czymś ciężkim, tylko lekko ubrani. Ale zdaje się długi rękawek, więc mnie tak ta wiosna. Mm. Marzec, kwiecień, maj, coś takiego by najbardziej pasowało. I ten kompletny spokój, kompletna cierpliwość. Ale to były tłumy niesamowite. Więc nie pytajcie mnie, nie wiem, co to oznacza, tylko tyle mogę wam powiedzieć. Natomiast ta druga wizja, no to już w ogóle e, ja wiem, co to oznacza, ale niesamowite. A mianowicie, jestem w Wielkiej Brytanii. Ja, która nigdy nie byłam w Anglii ni w Wielkiej Brytanii. To jest chyba jedyne, gdzie blisko przecież Polski i nieraz planowałam do, przez Londyn lecieć. Przez inne kraje, przez Paryże i co tylko leciałam, <laughs> ale nigdy nie byłam w Wielkiej Brytanii. Więc tam jestem i żeby było ciekawiej, poślubiam króla Karola trzeciego. Obok stoi jego żona z boku, Kamila, uśmiechnięta i zadowolona. A on mnie prowadzi tak, jak to prowadzi się. Tak pięknie, jak za czasów rycerskich, królewskich, jak do tańca, do poloneza. I prowadzi mnie na górę, po schodach, do góry. Drewniane, to wszystko piękne, bogate. A Kamila zadowolona z boku. Wchodzimy tam na górę i prowadzi mnie, a ja mówię, jak to dobrze, że on mnie prowadzi, bo ja naprawdę nie wiedziałabym, jak się tam poruszać. Dlaczego? Było kompletnie ciemno. Ani trochę światła z żadnej strony. Więc trzeba było wiedzieć, jak się poruszać, gdzie co jest, bo tam byli ludzie, były e, różne meble i tak dalej, stoły. Ja bym nie wiedziała, jak w ciemnościach się poruszać. A on i ta Kamila doskonale wiedzieli, jak nawigować. No, znali to, to ich tereny, ale ciemność, kompletna ciemność. I potem było tak, że ja miałam wolność do robienia tego, co chciałam.
Więc ja robiłam, co chciałam. On był z Camilo. A potem ja w końcu tak staję naprzeciwko okna, światła. I mówię, co ja tu w ogóle robię? Przecież ja żyję w złotej klatce. I było po wszystkim. Koniec tej wizji. Więc napiszcie mi, co wy uważacie na temat obu wizji, jak wy to widzicie. A w międzyczasie przesyłam wam mnóstwo buziaczków, uścisków, bo tamten filmik skończył się nagle, kiedy wam zaczęłam pokazywać zabawkę dla jednego pieska. To będzie dla Koko. Będzie to ciągać, będzie się z tym szarpać oczywiście, no bo na tym to polega. A druga dla Mimi to jest mniejszy pudelek, mniejsza zabawka. Obie piszczą. I ta piszczy, i ta piszczy, no bo wiecie, ale tamta jest malutka ta Mimi, no więc też będzie za nogę to ciągać i szarpać i tutaj, no ale o, takie cudaczki dla piesków. Także kochani, <laughs> buziaczki, pa.